Dominik Woźniak, MMAPL. Jesteśmy z Rafałem Czechowskim, który walczy na gali ACB 53 w Olsztynie. I pierwsze pytanie, skąd w ogóle taki pomysł, żeby na drugim krańcu Polski się bić?
Dla mnie to żadna różnica, gdzie jest gala. Dostałem dobrą propozycję z solidnym zawodnikiem uważam, że dla dobrej, rozwijającej się organizacji, więc nie sposób było odmówić.
Bo już jakoś kilkukrotnie tam słyszałem o tym ACB i teraz nadarzyła się okazja. To jest póki co jakiś taki pojedynczy strzał, czy jest tam jakiś kontrakt na rzecz, jak to wygląda?
Wiesz co, no już od dłuższego czasu jakieś tam gdzieś tam ACB krążyło wokół mnie, z tym, że miałem tam propozycję walk na 6-1, ale z krótkim terminem czasu, ja nie jestem w stanie wiesz, w ciągu 3 tygodni zbić do 6-1. Tutaj dostałem propozycję z dłuższym terminem na 6-6, więc stwierdziłem, że to ją przyjmę, tak. Póki co jest to rzeczywiście jedna walka, no zobaczymy po tej walce, jak się ułoży sytuacja.
Też już od pewnego czasu mówiłeś o tej kategorii piórkowej. Wcześniej się w niej biłeś, potem schodziłeś do niższej. Jak to teraz wygląda? Bo wiem, że jest nowy dietetyk, jakoś chyba to jest tak trochę bardziej wszystko poukładane. Jak to wygląda?
Więc to plan jest taki, że bijemy się teraz w dwóch kategoriach wagowych. Na 6-6 z krótszym terminem, na 6-1 z dłuższym terminem. No i co, zobaczymy, no wiesz, że ja na co dzień trenuję z Łukaszem Flewickim, z Filipem Wolańskim, którzy ważą mocno ponad 70, a rzekłby nawet 80 kilo. I wiesz, sparujemy na co dzień, więc jest okej, więc myślę, że jakichś tam mega braków siłowych w tej kategorii 66 nie będę miał.
A propos twojego przeciwnika, w tej chwili akurat zapomniałem jak...
Lambert Akiado.
Akiadow, tak, też jest po porażce. Coś dowiadywałeś się, jaki to jest przeciwnik, jak płaszczyznowy, jak to wygląda?
Wiesz co, ja tam jakoś się specjalnie nie zagłębiam w to, co on robi. No, są jakieś tam podpowiedzi Saszki w trakcie sparingu, na co mam uważać i co mam robić, żeby wyeliminować jego mocną grę. Na pewno jest mocny fizycznie, na pewno ma dobre zapasy, no bo pochodzi z tych zakątków świata, gdzie że tak powiem, no te zapasy są na wysokim poziomie. Wiem, co robi dobrze i postaramy się to wyeliminować, tak?
<clears throat> Zawsze mnie to ciekawi, bo ty też nie ukrywasz, że jakby nie żyjesz z MMA, tylko tam masz swój biznes. Jak ty to w ogóle godzisz? To tak można na takim Taki zawodnik, który najbardziej się z tym nie afiszuje, to jest Mariusz Pudzianowski i on zawsze właśnie mówi, że ma treningi, swoją pracę, jest bardzo ciężko to pogodzić.
No jest to utrudnienie. Powiem ci tak, może to nie jest utrudnienie praca, trening, tylko na pracę i na trening znajdziesz czas, jesteś w stanie to zorganizować, gorzej już z życiem prywatnym, tak? No to cierpi na pewno. No bo co, no rano wstajesz, idziesz na trening, po treningu idziesz do pracy, później idziesz na jakąś drzemkę, obiad i sport na trening, no i wracasz i kończy się dzień, tak? Więc teoretycznie jesteś cały dzień w pracy i na treningu, czyli tak naprawdę w pracy.
Ta kategoria 6-6, bo to mnie tutaj jakby trochę intryguje, to w którym rankingu mamy cię tutaj umieścić? W tym 6-6 czy 6-1 czy w dwóch? <laughs>
Nie wiem, zobaczymy, wiesz, ja tam w sumie nie patrzę na te rankingi, tak jak powiedziałeś, ja się tym bawię. Póki mi to sprawia satysfakcję, to to robię, może któregoś pięknego dnia się obudzę i stwierdzę, że nie chce mi się tego robić, nie będę tego robił, ja mam co w życiu robić, no tak jak mówię, no. Póki jest chęć i ochota, to robię, a rankingi w sumie co, są, bo muszą być.
Dobrze, to w takim razie jeszcze porozmawiamy sobie o różnych innych ciekawych rzeczach, bo zawsze przy tych wywiadach jakoś tak to schodzi na inne tematy. Ostatnim razem jak rozmawialiśmy, było to na Fenie, były takie trochę tam, tak sugerowałeś, że chciałbyś zmierzyć się z Selwą, prawda?
Wiesz co, nie sugerowałem, tylko jakby padła taka propozycja, to bym przyjął ją, ale ja nie mam ciśnienia tego chłopaka, także nie mam jakoś prywatnie, ja zresztą ja prywatnie nie mam nic do żadnego zawodnika.
Znaczy akurat tutaj biję do tego, że też były jakieś propozycje z Fenu, ale no też jakoś to się rozeszło, tak? Więc chciałem jakby zapytać, jak to wygląda między właśnie teraz tym ACB a Fenem.
No jakieś tam propozycje były, no ale najwidoczniej się menadżer nie dogadał z nimi, więc nie ma mnie tam, jestem w ACB, jestem tego szczęśliwy, więc...
Dobrze, czyli na razie temat Fenu jest zamknięty.
Tak, zawieszony może tak.
A propos jeszcze twoich klubowych kolegów, w kategorii, w której ty teraz się będziesz bił, bije się też Filip Wolański. Będzie gala KSW na Stadionie Narodowym. Myślisz, że dobrym tutaj zestawieniem byłoby Kornik kontra Wolański?
Wiesz co, fajne zestawienie. Podobało mi się to zestawienie i jak najbardziej byłbym za takim zestawieniem, tylko z tego co wiem, Filip chyba nie jest brany pod uwagę na KSW, na Narodowym, więc nie wiem, czy do takiej walki dojdzie.
Czy może na jakiejś wcześniejszej gali lub następnej, tak?
Aczkolwiek
Może się uda. No bo
ja jestem za i myślę, że dużo osób jest za taką walką. No ale co zrobił już KSW, to już tam Od nich tylko zależy, tak?
<clears throat> Twój trener Łukasz Lewicki w poprzedniej walce, no duży pech, to rozcięcie. Zdarza się. Myślisz, że jest szansa, żeby ten rewanż tutaj nastąpił w jakimś najbliższym czasie? No bo jednak takie pojedynki przegrane przez no, rozcięcia, wiesz, możesz walczyć, a nie no, trzeba też patrzeć na zdrowie, prawda? No to jest taki, kurczę, trochę ciężkie.
No tak, a z drugiej strony, wiesz, ja podchodzę do tego tak, że na pewnym poziomie, wychodząc do walki, wiesz czym to, że tak, wiesz, ile to kosztuje, tak, więc jakieś tam rozcięcie, które jest na twojej twarzy, no to jest normalka, tak, więc tutaj troszeczkę sędziowie powinni, że tak powiem, mniej bać się tego, żeby puszczać takie walki, tak, bo to rozcięcie, no wiadomo, że akurat to rozcięcie jego mogło się, wiadomo, pogorszyć, a mogło też zostać zablokowane i ta walka mogła dojść do trzeciej rundy i wynik mógł być inny, nie? Wiadomo, że zdrowie zdrowiem, no ale to też nie jest poziom, że tak powiem, ludzi początkujących, gdzie rzeczywiście ktoś może chcieć, ale tak naprawdę nie wie, czym później będzie to kosztowało w dalszym życiu, tak? Także no co z tym? No fajnie było, jakby dostał ten rewanż, no ale to też, tak jak mówię, to już jest, że tak powiem, pomysł KSW na Saszkę i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No tak samo jak było w walce Kornika z Wrzoskiem, tak? Bo też nie został dopuszczony.
No to są takie walki, gdzie wiesz, gdzie tak naprawdę nie wiesz, jakby się potoczyło, nie? Po to jest, wiesz, no możesz poddać, możesz wygrać przez KO i możesz wygrać przez TKO, niezdolność, tak? Więc skądś to się bierze, no tutaj w obu przypadkach było to TKO, to była typowa niezdolność do walki, tak? To, że oni chcieli, bo jestem <laughs> więcej niż pewny, że jeden i drugi, czyli Saszka i Kornik, chcieli się dalej bić, no ale no zdrowie jest zdrowiem, tak?
Widziałeś ostatni knockout Michała Andryszaka?
Widziałem.
A wiesz, do czego tutaj zmierzam?
Nie.
Do nowych reguł, które w MMA, które w ACB i UFC już oficjalnie wprowadziło.
Ja wiem, że nie ma czegoś takiego jak podpór.
Tak.
Wiesz co, ja na to nie zwracam uwagi, bo ja nigdy czegoś takiego nie robiłem przy klatce. Ja tu przy klatce od razu <laughs> spadam stąd, bo wiem, że jest zagrożenie, więc takie, no było to cwaniactwo, tak?
Mhm.
No to cwaniactwo teraz zostało wyeliminowane, no i Andryszak pokazał, <laughs> jak można szybko to wyeliminować.
No Michał albo wygrywa w 20 sekund, albo przegrywa, więc już ma kolejną pasę.
On będzie za niedługo miał ksywę jak ten, jak Paul Daley, król nokautów, albo w jedną, albo w drugą <laughs> stronę.
No dokładnie, dokładnie. A propos tych jeszcze przepisów, śledzisz to jakoś, patrzysz, bo teraz, kurczę, jak ja patrzyłem na te przepisy, to tam się troszkę pozmieniało i nie wiem też, są takie głosy, że Marcin Held z Luzonem przegrał też właśnie przez to, że niektóre rzeczy są teraz bardziej punktowane, a niektóre mniej, a widzisz jak było, no dużo spotkało się to z dużą Dużo ludzi narzekało na ten werdykt, tak?
No ja też uważam, że ten werdykt był niesprawiedliwy. No ja nie wiem, ja nie siedziałem przy tym oktagonie, nie widziałem, co się tam dzieje, jakie są uczucia sędziów. Inaczej się, to jest jedno jest pewne, inaczej się ogląda walkę spod klatki, a inaczej się ogląda walkę w telewizji, tak? Ta cała otoczka, ta presja, przecież sędziowie też mają presję, tak? Więc to też nie jest takie łatwe zadanie, przynajmniej ja tak uważam, dla sędziów. Jednak, no tak jak mówię, po oglądnięciu tej walki w telewizji, no uważam, że Marcin ją wygrał. A co do tych zasad, to ja kompletnie nie znam zasad. Ja tak <laughs> naprawdę wchodzę do walki się biję i często się pytam przed walką, co mogę zrobić, a czego nie mogę zrobić, tak? Więc wiadomo, że wtedy nie robię tego, co nie mogę zrobić, tak? Ale to też jest tak, że na każdej gali jest coś innego. Na jednej gali możesz łokcie, na drugiej gali nie możesz łokci, więc to jest takie... Ja się dowiaduję, co mogę na odprawie przed samą walką, więc jak...
Nie ma tak, że w tym ferworze walki, wiesz, czasami można zapomnieć pewnych rzeczy i na przykład był problem bo zawodnika KSW, kurczę, mam dziury w głowie, Bieńkowskiego, tak?
Mhm.
On miał problemy z tymi kolanami, a tam dwa razy mu się chyba zdarzyło soccer kickiem trafić przeciwnika.
Wiesz co jest, no to jest adrenalina, jesteś w bitce, tak, bijesz się z kimś, więc jak kogoś trafisz i pójdziesz za tym ciosem, no to gdzieś tam ta noga może polecieć, no ale to już jest ryzyko, tak? Albo umiesz zapanować nad sobą, albo nie, no. Już to jest walka, no tak jak mówię, tam różne rzeczy mogą się wydarzyć. To że ktoś, wiesz, jak ktoś uderzy kogoś soccer kickiem czy coś, to później jest afera, wiesz. Nikt nie jest w środku i nie czuje tego, co ten zawodnik, tak? Ten zawodnik trafia i wiesz, nagle gość mu schyla głowę, no to ładuje, ładuje, no i czasami jest tak, że jest to nieprzepisowe, nie? Ale to uważam, że no tak jak mówię, to ferwor walki to nic specjalnego, że jeżeli ktoś zrobi komuś się przydarzy taka sytuacja, że zrobi coś nielegalnego, to ja gwarantuję, że on tego nie zrobił celowo, tylko on to zrobił po prostu, bo poszedł za akcją.
Na koniec jeszcze wróćmy do twojej osoby. Jak będzie wyglądał ten rok w twoim wykonaniu? Wiem, że w tamtym było dużo propozycji, ale te propozycje były takie, że albo właśnie 2 tygodnie przed walką były. Też tą walkę w Szwecji wziąłeś 3 tygodnie przed. Jak teraz to ma wyglądać? Masz jakiś plan, ile walk w roku i rozmawiałeś z menadżerem, że no one muszą być wcześniej i żeby się tak konkretnie do tego przygotować? No jednak to 6-1, no to tam ciężko jest o te walki.
Wiesz co, no to teraz mam ten plus, że stwierdziliśmy z Saszką, że robimy 6-6 i 6-1, no zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Trzy walki myślę, że chciałbym zrobić w tym roku. A w jakiej kategorii to też, no zobaczymy po tej walce, nie? Jak to wszystko będzie wyglądało. No ja na to 6-6 ja nie czuję się słaby, tak?
Więc no, będziemy mieć pole do popisu. Jestem otwarty na 6-1 i na 6-6 na pewno.
Dobrze, dziękuję bardzo. Na koniec jakieś podziękowanie jeszcze chciałbyś komuś podziękować.
Dziękuję wszystkim moim kolegom klubowym i pozdrawiam wszystkich fanów MMA.
Dziękuję bardzo.